Generalnie ja myślę, że tutaj nie będę jakby ogólnie mówić o, o takich wszystkich aspektach tej naszej z kolei misji, dlatego że na wielu miejscach one się po prostu zbiegają z tym, co tutaj było już powiedziane. Ja tylko przypomnę, że ta nasza trójka jakby ekspertów zajmowała się takimi kwestiami jak z jednej strony kwestia bezpieczeństwa, z procedury wyborcze i same prawo wyborcze oraz właśnie jak funkcjonują w tym procesie wyborczym media. I tą ostatnią kwestią ja się zajmowałem i, i też było zrozumiałe od samego początku dla naszej misji, że tak naprawdę wiele uwagi będziemy musieli poświęcić wschodowi Ukrainy, czyli tym najbardziej właśnie problematycznym dwóm obwodom, czy obwodowi donieckiemu i ługańskiemu. Ja może zacznę najpierw od, od pozytywów, to znaczy jeżeli chodzi w ogóle o, o sytuację z ukraińskimi mediami w trakcie kampanii wyborczej, to chyba największym pozytywem było to, że w tej kampanii wyborczej, w odróżnieniu od poprzednich, w zasadzie prak- praktycznie nie było widać takich negatywnych zjawisk, które dominowały w ostatnich, w ostatnich latach, czyli bardzo niewielka ilość tak zwanej dżinsy w wydaniach drukowanych, czy też w wydaniach telewizyjnych, czyli materiałów, które tak są nazywane na Ukrainie, materiały, które są zamawiane i opłacane i są postawiane na przykład w gazetach bez, bez takiej zaznaczenia, że jest to materiał reklamowy. I to była bardzo rozpowszechniona praktyka jeszcze przy wyborach w dwa tysiące dwunastym roku, przy wyborach parlamentarnych. Tutaj tego zjawiska praktycznie, praktycznie nie było, no z, z wyjątkami dotyczącymi materiałów zamawianych dla byłej pani, byłej pani premier Julii Tymoszenko. Takie były, takie, taka dżinsa była odnotowywana. Nie było też w, na szeroką skalę nie było stosowany czarny P R, czy materiały oczerniające kandydatów. Pojawiały się takie materiały pod adresem Petra Poroszenki i rzeczywiście tutaj kilka takich nawet drukowanych wydań specjalnych właśnie z no, rzekomymi kompromitującymi materiałami, one się znalazły w obiegu, natomiast to nie była to skala taka, którą my znaliśmy z poprzednich wyborów. To znaczy to, to wydaje mi się, że to jest jakby ogromny pozytyw. Natomiast no, bardzo negatywnym zjawiskiem jest to, że to jest kwestia bezpieczeństwa pracy dziennikarzy na Ukrainie, zwłaszcza właśnie w tych regionach, w tym regionie wschodnim. I tutaj no niestety obserwowaliśmy praktycznie od początku Majdanu pogorszające się warunki właśnie pracy ukraińskich dziennikarzy. Ja tylko przypomnę, że pierwszego grudnia ubiegłego roku podczas starć na ulicy Bankowej tam zostało pobitych prawie czterdziestu dziennikarzy wypełniających, no, spełniających swoje obowiązki. W styczniu mieliśmy sytuację, kiedy dziennikarze na ulicy Hruszewskiego faktycznie stali się celem dla, dla, dla Berkutu, dla, dla wojsk zewnętrznych. Oni byli już wtedy oznakowani i wtedy właśnie no, często były takie sytuacje, że po prostu Strzelano do nich, czy rzucano w ich kierunku granatami gazowymi. To niestety, niestety to, to, co zresztą w ogóle jakby dotyczy tej sytuacji ukraińskiej, to jest to, że dalej jakby obserwowaliśmy właśnie no niestety dalsze pogarszanie jakby tych warunków właśnie pracy. To jest Krym przede wszystkim. Tutaj, tutaj też na Krymie już widzieliśmy mnóstwo problemów związanych z zatrzymywaniem dziennikarzy, z odbieraniem materiałów, zwłaszcza filmowych i fotograficznych, tych, które no, zakładano, że no, czy po prostu nie podobało się, że ktoś sfilmował, sfotografował konkretną scenę. I na szeroką skalę to było obecne właśnie, i to jest nadal obecne niestety właśnie na terenie wschodnim Ukrainy, czyli w tych obwodach donieckim, łuhańskim, tam gdzie poszczególne miejsca są kontrolowane właśnie przez, przez rebeliantów, przez separatystów. Tutaj mieliśmy do czynienia w kwietniu z sytuacją, kiedy praktycznie szereg dziennikarzy zostało aresztowanych. Kilku dziennikarzy zostało aresztowanych przez właśnie separatystów, bojowników w samym Słowiańsku. To ja przypomnę, to jest miasto, które jest no, w pełni do dnia dzisiejszego jest pod kontrolą właśnie władz separatystycznych. Oni byli przetrzymywani niektórzy przez kilka tygodni. W zasadzie to spowodowało, że na wschodzie Ukrainy, na tych terenach, które były kontrolowane przez władze, czy to Donieckiej, tak zwanej Donieckiej Republiki Ludowej, czy Ługańskiej Republiki Ludowej, ukraińscy dziennikarze pracować już nie mogli. Znaczy rzeczywiście oni ze względów bezpieczeństwa po prostu nie mogli wykonywać tam swoich obowiązków, ale tak naprawdę sytuacja była też utrudniona dla dziennikarzy z zagranicy. Tutaj mieliśmy przykład dziennikarza amerykańskiego, który został zatrzymany w Słowiańsku, aresztowany. No i niestety mamy ten ostatni przykład, bardzo tragiczny, czyli śmierć dziennikarza włoskiego, mamy też dziennikarza francuskiego rannego właśnie pod Słowiańskiem. No to niestety jakby pokazuje, obrazuje nam, jakie są warunki, warunki pracy w tamtym, w tamtych miejscach. One są rzeczywiście, one przypominają w dużej miejsce, w dużej mierze przypominają warunki pracy w, warun-, no, w warunkach wojennych po prostu. I, i to niestety, to jest jakby taka rzeczywistość na tamtym obszarze. Praktycznie to wygląda w ten sposób, że tak naprawdę dziennikarz tam pracujący, nawet jeżeli pracuje i nawet jeżeli ma akredytację wydaną przez tak zwaną Ludową Republikę Doniecką, to nigdy nie wie, co może na przykład sfotografować, co sfilmować, a czego nie może. Znaczy tutaj jakby dużo zależy od widzimisię właśnie poszczególnych no, przedstawicieli tej republiki, po prostu ludzi z bronią. Znaczy oni decydują w danym konkretnym miejscu, momencie, co możemy, co możemy tam robić. No często to się kończy tym żądaniami na przykład właśnie kasowania zawartości kart pamięci, w skrajnych wypadkach konfiskatą sprzętu.
Nieprzyjemnymi sytuacjami oczywiście związanymi z pogróżkami. No wszystko to jest, to jest właśnie tą częścią tej, tej rzeczywistości. Natomiast to, co jakby takie wnioski, które jakby płyną z tej, z tej naszej obserwacji właśnie pracy jakby dziennikarzy, to wydaje nam się, że potrzebne są, potrzebna jest pomoc po prostu ukraińskim dziennikarzom i ona ma jakby dwa wymiary. To znaczy jeden wymiar jest bardzo, bardzo taki prosty, chociaż, chociaż dosyć kłopotliwy. To znaczy tak naprawdę ukraińscy dziennikarze często nie mają podstawowych środków ochrony, które tam są już dzisiaj niezbędne, czyli chodzi o kamizelki kuloodporne, chodzi o hełmy i chodzi tutaj o kamizelki kuloodporne kategorii najwyższej. I to niestety w praktyce wyglądało często tak, że jeszcze kiedy mogli dziennikarze ukraińscy pracować na tamtym terenie, to widać było sytuację, różnicę między dziennikarzami zachodnimi a dziennikarzami ukraińskimi, czyli zachodni dziennikarze dobrze wyposażeni i tutaj niestety dziennikarze ukraińscy na tym tle wyglądają nie najlepiej. Po drugie, wydaje się, że potrzebne są szkolenia dla ukraińskich dziennikarzy z zakresu bezpieczeństwa. Ja wiem na przykład, że takie szkolenia są dosyć rozpowszechnione w Polsce, to znaczy, że dziennikarzy polskich szkoli się na wypadek no, takich sytuacji właśnie skrajnych, w takich warunkach bojowych, czyli w sytuacjach, kiedy wpada się pod ostrzał, czy też w sytuacjach, kiedy można zostać porwanym. Tutaj takie szkolenia są prowadzone przez byłych chociażby żołnierzy Gromu. Więc też zapewne to by się przydało na Ukrainie i optymistyczne jest to, że też ukraińskie organizacje zdają sobie z tego sprawę. Jest, jest, jest Instytut Masowej Informacji w Kijowie, który monitoruje stan swobody słowa na Ukrainie i w zasadzie od tych wydarzeń właśnie od pierwszego grudnia ubiegłego roku, kiedy było zrozumiałe, że dziennikarze mogą stawać się celem dla, no, w tym wypadku akurat dla organów porządkowych, to zaczęto ich wyposażać, ten Instytut Masowej Informacji zaczął wyposażać dziennikarzy ukraińskich za darmo. Najpierw to były po prostu kamizelki oznako-, oznakowane, czyli z napisem odblaskowe z, z napisem prasa, kaski, zwykłe budowlane kaski, zwykłe okulary takie budowlane. Na dzisiaj to są już właśnie kamizelki kuloodporne, to są hełmy, to są specjalne taktyczne okulary. Więc jest w tym kierunku został poczyniony pewien krok, ale rzeczywiście jakby tutaj potrzeby są znacznie większe, tym bardziej, że no niestety nic nie wskazuje na to, żeby w najbliższych tygodniach czy też miesiącach sytuacja się uspokoiła w tych regionach wschodnich. I, i tutaj to, co już będzie pewnie mowa dzisiaj o tym za chwilę, czyli to, że no spodziewamy się wyborów parlamentarnych też, które zapewne też będą, będą odbywały się w bardzo trudnych warunkach właśnie w tych, w tych dwóch obwodach. Dziękuję.